Hej, hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Wąsqy i zapraszam Was na krótki poradnik, w którym dowiesz się, jak w prosty i szybki sposób połączyć dwa zdjęcia, tak żeby tworzyły spójną całość. Zaczynamy! Na samym początku musimy sobie utworzyć nowy obraz. Możemy to zrobić na dwa sposoby, wpisując wymiary szerokość do wysokości, bądź też skorzystać z szablonu. Ja skorzystam z szablonu i wybierzemy sobie format tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem. Wypełnienie wybieramy białe. Następnie musimy otworzyć dwa zdjęcia, które chcemy połączyć. Robimy to poprzez e, o, o, otwórz jako warstwę. W tym momencie każde zdjęcie, które otworzymy, otwiera nam się i dodaje jako nowa warstwa. Jak widzimy, obraz, który dodaliśmy, jest mniejszy niż format obrazu, który założyliśmy sobie na początku, dlatego teraz też musimy przeskalować to zdjęcie z zachowaniem proporcji, czyli krótko mówiąc, żeby ono wyglądało najbardziej naturalnie. Jeżeli chodzi o szerokość do wysokości, o czym świadczy nas ten znaczek, o czym informuje nas ten znaczek. Jeżeli go rozepniemy, możemy oczywiście przeskalować to zdjęcie, ale będzie ono czasami szersze niż wyższe i w tym momencie może wyglądać dość nienaturalnie, dlatego też my sobie przeskalujemy ten obraz z zachowaniem proporcji do formatu tysiąc dwadzieścia cztery do szerokości. Kolejne zdjęcie dodajemy analogicznie jak zdjęcie pierwsze. Jak widzimy, dodało nam się również w nowej warstwie. To zdjęcie w przeciwieństwie do zdjęcia pierwszego jest zbyt duże, więc musimy je zmniejszyć również do formatu tysiąc dwadzieścia cztery do szerokości tysiąc dwadzieścia cztery. Następnie obydwa zdjęcia ustawiamy sobie mniej więcej w położeniu takim, jak chcemy, żeby było w efekcie końcowym. Myślę, że takie coś powinno być ok. I teraz najważniejsza część tego poradnika, czyli jak połączyć te dwa zdjęcia, żeby tworzyły taką spójną całość, żeby było takie bardzo ładne, płynne przejście pomiędzy zdjęciami i żeby to po prostu tak bardzo naturalnie wyglądało. Dlatego też wybieramy w tym celu zdjęcie pierwszoplanowe, czyli w naszym wypadku ten port ze statkami. Dodajemy maskę warstwy, biała, bez przeźroczystości. Wybieramy gradient, kolor pierwszoplanowy na przeźroczystość oraz kształt liniowy i przesuwamy w dół od tego zdjęcia pierwszego. Jak widzimy, te góry nam się odsłaniają. W zależności od tego, jaki chcemy efekt uzyskać, musimy tą operację kilka razy powtórzyć, aż do momentu, kiedy uzyskamy najbardziej zadowalający nas Efekt. Ja myślę, że w moim przypadku może być coś takiego. Na samym końcu jeszcze musimy dać zastosuj maskę warstwy i w tym momencie osiągnęliśmy taki efekt, jaki chcieliśmy, czyli połączyliśmy dwa zdjęcia w jedno, uzyskując bardzo takie płynne przejście i to zdjęcie wygląda naprawdę tak bardzo naturalnie. Także cóż, moi drodzy, dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że byłem w stanie Wam jakoś pomóc, że poradnik się podobał. Jeżeli tak, dajcie mi znać w jaki sposób, czy zostawiając łapkę w górę, czy też e, jakiś komentarz. A ja się z Wami żegnam i zapraszam na kolejne poradniki. Cześć!